Witajcie w sklepie Organic Series. Chciałabym Wam opowiedzieć o masce wyciszającej. Jest to produkt polecany dla skór wymagających silnej regeneracji, przy skórach suchych, wrażliwych, skłonnych do podrażnień, ale również przy skórach dojrzałych. Jest to też taki produkt SOS w przypadku na przykład po nadmiernej ekspozycji słonecznej czy po depilacji woskiem. W swoim składzie posiada 8 składników aktywnych, w tym znaczący kompleks oligogelinę z chrząstnicy kędzierzawej, ale również rumianek morski, dzięki czemu produkt będzie działać na skórę silnie regenerująco, rewitalizująco, będzie ją wygładzał, będzie również minimalizował widoczność zmarszczek, będzie skórę ujędrniał oraz uelastyczniał. W składzie znajdują się również substancje pomocnicze, takie jak aloes czy kwas hialuronowy, które poprzez zatrzymywanie dużej ilości wody w naskórku będą działać bardzo silnie nawilżająco, ale również będą ją łagodzić oraz koić wszelkie podrażnienia. W jaki sposób powinniśmy tą maskę stosować? Najlepiej stosować jest ją raz w tygodniu na oczyszczoną oraz stonizowaną skórę twarzy. Aplikujemy bezpośrednio najpierw na dłonie maskę wyciszającą i rozprowadzamy ją taką cienką warstwę, delikatnie wmasowując i pozostawiamy do wchłonięcia najlepiej na całą noc. W celu takiej silniejszej, jeszcze silniejszej intensyfikacji tego działania maski możemy pod tą maskę zaaplikować takie wybrane, ulubione serum marki Organic Series.